Dzień dobry, ja witam was bardzo serdecznie, tutaj Bikim i dzisiaj nagramy sobie film pod tytułem, że tyle ile zostawiliście lajków pod poprzednim filmem, tyle muszę wbić setek pieniędzy w Youtubers Life. Jak wiecie, Youtubers Life jest to fajna gra, taki symulator bycia youtuberem. Dobrze, a więc zaczynajmy. Klikamy nowa gra, oczywiście pomijamy prolog, bo on tu się zawsze wyświetla. Następny film to chyba będzie, no w sumie wam nie powiem. Dobrze, zróbmy sobie jakąś postać. Dobra, niech będzie ciemna, będzie włosy miała, nie wiem. Zróbmy Michaela Jacksona. Kurde, jakie on miał usta. Dobra, nieważne. On chyba nie miał brody. Nie, to nie Michael Jackson, co ja pierdzielę. Dobra, robimy takiego chłopa. Nie pytajcie, moja fantazja. Dobra, i robimy mu białe okulary. Dobra, bo czemu nie? On będzie super gwiazdą i będzie nagrywać gry. Dobrze. A jak go nazywamy? Nazwiemy go Bartek, czyli moim imieniem, i nazwiemy go Bikim i ty. Nie wiem dlaczego, ale tak go nazwiemy. Dobrze. Tyle wbiliście lajków pod poprzednim odcinkiem. Czyli w tym odcinku muszę zdobyć aż 1900 dolarów w Youtubers Life. Chłopie, co cię do tego skłoniło? Pewnie to, że nie mam co nagrywać i że mam elekcję, więc jakoś za bardzo się nie przejmuję tym. Dobrze. Na początku zróbmy jakieś zakupki. Już mam pomysł ogółem, jak to wbić, ale niestety to będzie wymagało czasu. Dobrze, ale najpierw zróbmy film z pierwszej gry. No tam nasz kanał nie będzie głównie, będziemy bardziej tutaj zarabiać pieniądze poprzez prace dodatkowe, które są w tej grze. Ale one odblokowują się po jakimś czasie gry, więc po prostu teraz trzeba nagrać pierwszy film. Pierwszy film raczej w tej grze zawsze jest jednym z gorszych. W sumie jak w rzeczywistości. Mój pierwszy film był z Age of Civilization 2 i chyba miał z 8 wyświetleń, z czego chyba z 6 było moich. No ale cóż, no jakoś się zaczynało. Dobrze, i tu dajemy jakieś pierwsze te. Wow, wynik 4, kurde. No, nasz nowy rekord. Dobrze, i teraz musimy nagrać kolejny film z Hive. Jest, no co jest? Czemu? Dlaczego nazwy takich gier popularnych? Ile oni musieli zapłacić? Ja naprawdę nie wiem. To chyba potężne pieniądze sobie taki Half-Life przyjął. Dobra. Więc tu mamy tylko 4 jeszcze gwiazdki. Żarówki. Żarówki. To się nazywa żarówka. Oj, tak, Bikimku plus trudny język. Chyba bierzemy to. Mogę trochę stracić na jakości wideo. O! To chyba by było idealne. Jeszcze gdybyśmy mieli coś do muzyki, ale niestety nie ten poziom. Dobrze, na szybko trzeba to zmontować.
I puszczamy na YouTube'a. Nowy wynik, aż 21. Dobrze, i mamy drugi poziom. No i sobie kart jeszcze nie możemy odebrać. Dobrze, przyspieszamy czas. I teraz przydałoby się się przespać i coś zjeść. Dobrze, od 1000 subów możemy zacząć zarabiać, więc tak z 10 filmów pewnie nam wbije to 1000 subów. To jakieś grosze będziemy z tego dostawać. I po prostu większość naszych pieniędzy będziemy brać z dodatkowych prac. Ogólnie jak wam się spodoba ta seria, to zostawcie jakąś taktyczną łapkę w górę, albo suba, albo i to, i to, jeżeli jesteście nowi. Gratulacje, czytamy dalej i dostajemy dwie dyszki, czyli trochę już bliżej do celu. I teraz tak, trzeba zrobić... Teraz wam trochę to wytnę, bo to trochę walenia się z tym. No, to widzimy się, jak już będę miał opcję zarabiania poprzez pracę. Dobra, byki, odblokowała mi się już opcja pracowania. Jak widzicie, mamy 55 dolarów. Trochę mało, ale jakoś nam się uda. Dobra, idziemy do pracy. No i tak będziemy walić pracę, dopóki nie zbierzemy naszej kaski. Dobra. Powiem wam też ogółem, że naprawdę dobrze mi się gra w Youtubers Life i mogę nawet robić to daily. Mi to nie przeszkadza. Szczególnie, że teraz będę miał elekcję. Dobra, trzeba się wyspać, bo jeszcze nas praca zabije. Chociaż nie jestem pewien, czy to jest możliwe w tej grze. Dobra, walimy w kimę. Ciekawe, co jest w tej skrzyni. Tu jakieś spodnie chyba wystają. Chyba. Dobra, chłopie, żryj tam szybciej, a potem idź do pracy na 4 godziny. No i chłopie, kurwa, musisz nam hajs zarobić. Mamy dopiero stówkę. Czyli mamy jeden like dopiero. Jeszcze 18. Pamiętajcie, że jeżeli daliście tam wtedy... O Jezu, nie ucz się, nie ucz się, nie ucz się. Pamiętajcie, że jeżeli daliście tam wtedy lajka, to po prostu tak jakby zarabiam trochę za was. Bo dzięki waszemu lajkowi moja postać zdobędzie nową stówę, ale będzie musiała przepracować oj długo. O, fajna oferta pracy. Dobra, idziemy. Szczerze myślałem, że do pracowania wbiję już 1000 subów tu, ale no niestety nie wbiłem. O, teraz wbiję 600. Ej, to jak wbiję 600, to będę sobie brał dolara za tego. O, kolejna fajna oferta. Za 1000 wyświetleń. Czyli bym z tego zarobił 3 dolary, o kurde. A nie, jednak nie będę miał zarabiania. No cóż, czasem tak bywa. Chłopie, idź spać szybciej, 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 dawaj, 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 bo jeszcze to muszę zmontować. Dobra, wow, dziękuję. Bla, bla, bla. Dobra, niech se nasz byk pośpi, a my za chwilę będziemy walić pracę. Co tutaj mamy? Nowy punkt talentu, no to dam w cokolwiek. Dobrze, i chyba przydałoby się iść tutaj nawet. Nie wiem w sumie na co się zgodziłem.
Dobra, byki, robię wam tutaj cięcie i widzimy się na przedostatnim pracy. Mam smutną informację. Ona mnie bardziej zasmuci niż was. Muszę się przeprowadzić do nowego domu. I minusem jest to, że muszę dać 8 dych, czyli no trochę dużo bym powiedział. Jak widzicie, mam już 825, czyli mam 8 łapek z 19. Czy to dobrze, czy to źle? Trudno powiedzieć. Niestety nasza postać jest w fatalnym stanie, bo tylko zarabia nam pieniądze. W ogóle nic sobie z nią nie robię, tam mam ją gdzieś trochę. Ale pamiętajcie, że jak wam się ogółem spodoba ta seria, to jednak łapka się należy, tak mi się coś wydaje. Dobra, ja wiem, chłopie, jak w to się gra. O Jezu, jeszcze będziemy musieli jedzenie kupić. No ile to pieniędzy pójdzie? Ja jak byłem w jego wieku. Kurwa. Szkoda chłopa. Dobra, trzeba zjeść kanapki. O Boże, zostało mi mało żarcia, tak, no, no, no. Tak, tak, kupię żywność, tak, tak, no, no, no. No tak, kupiłem, no, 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 no. Dobra, teraz szybko trzeba iść się wyspać i lecimy dalej. Dobra, byki, kończymy to. Ostatnie... A nie, to nie będzie ostatnie. No dobra, no ale przedostatnie będzie. Beka by było, gdybyśmy teraz przegrali. Dobra, byki, skończyliśmy to. 1900 dolarów. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Nie zapomnijcie stawić łapki w górę, komentarza, subskrypcji i oczekujcie na nowe filmy każdego dnia o 14. Cześć.